Ukochałem Cię odwieczną miłością, mówi Bóg na kartach Starego Testamentu w księdze Jeremiasza. Bóg kocha człowieka i chce dla nas tego, co najpiękniejsze, tego, co najbardziej wzniosłe. Chce, aby człowiek był szczęśliwy. I możemy śmiało powiedzieć, że tak było na początku, kiedy powołał Bóg człowieka do istnienia. Jak podpowiada święty Augustyn, powołał go z miłości i dla miłości. Bóg nas kocha. Jak mówi papież Franciszek, każdy człowiek jest chciany i każdy jest kochany. Może dziwnie brzmią te słowa dzisiaj, kiedy przeżywamy to trudne doświadczenie tej ogromnej epidemii, która zbiera swoje żniwo. Ale nie możemy zapominać, że mimo tego trudnego czasu Bóg chce dla nas, dla ciebie i dla mnie przede wszystkim, abyśmy mieli pokój serca. I oczywiście czas Wielkiego Postu to czas, kiedy otwieramy nasze serca na tą wielką miłość. Co więcej, każde rekolekcje to jest wejście w Bożą rzeczywistość. Spotykamy się bardzo intymnie z Bogiem. Bogiem, który do nas mówi. Bogiem, który zmienia nasze serce. Bogiem, który sprawia, że ta łączność z Nim jest łatwiejsza. Bóg, który chce, żeby ta relacja była piękna, niesamowita, żeby była ogromna, bo Bogu na nas zależy. I czas Wielkiego Postu jest uprzywilejowany, bo przecież wtedy wysilamy się, aby dobrze przygotować nasze serca, siebie na obchody zmartwychwstania naszego Zbawiciela. Idąc dalej, kiedy zwracamy uwagę na tą wielką Bożą miłość, zwracamy uwagę, że Bóg chce być obecny w naszej codzienności, to warto zastanowić się, czy ja chcę Jego obecności w swoim życiu, w swojej codzienności, w swoim domu. I teraz, kiedy jesteśmy trochę uziemieni, bo przecież przez tą epidemię bardzo mocno jakoś doświadczamy tego, że jesteśmy zamknięci, bo mamy zatroszczyć się o siebie, ale też o bliźniego, to może jest dobry moment, aby zastanowić się, czy ja rzeczywiście mam relację z Panem Bogiem, czy rzeczywiście ja mam czas dla Pana Boga, bo przecież normalnie to żyjemy w tym pośpiechu, w tej gonitwie, w tym hałasie i często Panu Bogu dajemy tylko to, co nam zbywa. Często dajemy Panu Bogu, ja mówię bardzo dobitnie, Te resztki z naszego życia. A Pan Bóg nie zadowala się ochłapami naszej codzienności. Chce, abyśmy się zatrzymali. I może to trudne doświadczenie tej epidemii, która dotknęła naszą ojczyznę, cały świat, jest tym momentem, abyśmy się zatrzymali, zastanowili się, wzbudzili refleksję nad swoim życiem. Czy w mojej codzienności, w moim życiu jest miejsce dla Pana Boga, który mnie kocha? Bóg, który powołał mnie do istnienia z miłości i dla miłości, jak podpowiada święty Augustyn. Bóg chce dla mnie tego, co najpiękniejsze. Może to brzmi dziwnie dzisiaj, ale taka jest prawda, bo to jest Boża prawda. I kiedy zanurzamy się w Boże Słowo, kiedy otwieramy Boże Słowo, to często możemy zauważyć, jak Bóg z taką delikatnością, czułością do nas przemawia, że jesteśmy ważni, że jesteśmy wyjątkowi, że jesteśmy Jego ukochanymi dziećmi. A kiedy otwieramy Ewangelię, kiedy zwracamy uwagę na życie Jezusa Chrystusa, na Jego publiczną działalność, to bardzo często możemy zauważyć tą czułość Boga. Bóg, który pochyla się nad człowiekiem cierpiącym, słabym, ubogim, człowiekiem, który żyje w ciemności. I czas Wielkiego Postu, czas tego naszego przygotowania paschalnego, to czas, kiedy przygotowujemy się, aby zachwycić się tym światłem, zachwycić się żywym Chrystusem, który zmartwychwstał. Ten czas dla nas obecny jest tą możliwością, abyśmy się zatrzymali, abyśmy otworzyli Bożą Księgę, abyśmy zanurzyli się w to Boże Słowo, zaczęli się nim delektować, zaczęli to Słowo roztrząsać. A krótko mówiąc, może abyśmy zaczęli tym Bożym Słowem żyć. Przez kilka dni będę starał się to Boże Słowo nam przybliżyć, abyśmy rzeczywiście zobaczyli, jak Bóg do nas przemawia, jak Bóg o nas się troszczy. Mimo tego doświadczenia krzyża, mimo doświadczenia tego cierpienia, bo przecież ta epidemia jest swoistym krzyżem, swoistym cierpieniem. Dlatego też znajdźmy chwilę dla Pana Boga. Znajdźmy chwilę, aby otworzyć tą księgę życia i zanurzyć się w tym Bożym Słowie, bo to jest list, który skierował do nas Bóg. Jak chcemy poznać Boga, jak często my tego Słowa nie otwieramy. Jak chcemy zachwycić się Bogiem, jak my często tego Słowa nie znamy.
Jak mamy zachwycić się Bogiem, jak to słowo stoi często u nas w naszej biblioteczce, może wyeksponowane, ale jest nieużywane. Dlatego niech ten czas tego trudnego doświadczenia będzie tym momentem mojego przebudzenia, tego duchowego przebudzenia z tego letargu, aby wejść w tą Bożą rzeczywistość. Amen.